Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na pierwszego daily vloga w tym roku. Mam nadzieję, że trochę się stęskniliście. Chwila przerwy od tych daily vlogów była, ale ta chwila przerwy była potrzebna, na przykład na chorowanie, po którym jesteśmy. Więc powiem szczerze, ciężko się wstaje. Ciężko się wstaje, bo długo byłyśmy w domu, nie wychodziliśmy rano, jest jeszcze ciemno na dworze, zimno, jesteśmy po chorobie. No i zbieramy się do przedszkola, to już jest drugi nasz raz, ale <laughs> jest ciężko. Myślę, że do wiosny łatwo nie będzie, no ale trzeba działać, także działamy. Druga kawka wypita, sprawy komputerowe ogarnięte, została mi jedna rzecz do wyklikania, ale chcę ją kliknąć z Wami, żeby Wam pokazać fajne rzeczy, przekazać info o fajnych promocjach, ale przede wszystkim o fajnym portalu, o którym ja nie miałam pojęcia, a to jest naprawdę mega ułatwiacz i bardzo fajna sprawa. A mianowicie od początku, jeszcze w grudniu odezwał się do mnie portal dietly.pl, to jest portal do zamawiania cateringów dietetycznych. Chyba oglądali mój vlogmas i słyszeli, jak często mówię, nie przepadam za gotowaniem. Prędzej zamówiłabym catering niż panią do sprzątania. Zresztą wy byliście ze mną w tym vlogmasie, więc na pewno o tym wszystkim doskonale wiecie. Nie będę się powtarzać. No i jak zobaczyłam, jak działa ten portal, na czym to polega, to stwierdziłam, matko kochana, to jest strzał w dziesiątkę, to jest coś idealnie dla mnie i jak ja wcześniej w ogóle mogłam nie wiedzieć o istnieniu tego portalu, zwłaszcza, że na przykład sąsiadka moja mi nie powiedziała, a widziałam, że lubi ich na Facebooku i często sobie rozmawiałyśmy o cateringach dietetycznych, bo obie z tych opcji korzystamy. No ale właśnie, o co chodzi? Chodzi o to, że w dietly.pl jest bardzo szeroka baza cateringów, bo jest ich aż 400, ponad 400, 25 różnych diet do wyboru. Wchodzicie na stronę albo ściągacie aplikację, wpisujecie swoją lokalizację, wszystkie parametry, które Was interesują, jaką chcecie dietę, jaką chcecie kalorykę, no i wyszukiwarka pokazuje Wam wszystkie możliwe opcje w Waszej okolicy. Ja mieszkam na wsi pod Wrocławiem i myślałam, że te opcje u mnie są mega okrojone. Natomiast okazuje się, że tych cateringów jest naprawdę sporo, wybór jest duży i ta baza jest szeroka. Ja mogę sobie przebierać i wybierać, jak nie ten, to tamten i tak dalej, i tak dalej. Więc bardzo, bardzo mnie to ucieszyło. No i właśnie teraz testujemy. Dzisiaj jest nasz drugi dzień, zaraz pokażę Wam, co mamy do jedzenia na dzisiaj. Ja mam dietę odchudzającą, ale to jest jakoś się nazywa smaczne odchudzanie, zaraz sprawdzimy. A mój partner keto. Wybraliśmy na pierwszy ogień Fabrykę Smaku, ale będziemy sobie sprawdzać, testować, bo tak jak mówię, tych możliwości jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo. Ja myślałam, że jest ich o wiele mniej, a naprawdę możemy sobie Przebierać i eksperymentować. Co jest super, oczywiście poza tym, że mamy dużo cateringów w jednym miejscu i możemy sobie zmieniać, dobierać pod siebie i tak dalej. Nie musimy nigdzie dzwonić. Wiem, że wiele z nas dalej ma z tym problem. Nikogo <laughs> nic prosić, wszystko modyfikujemy z pozycji własnego telefonu, komputera, domu. Także myślę, że to jest bardzo komfortowe dla wielu osób, bo możemy tak naprawdę prawie w każdej chwili zmienić. No i oczywiście możemy tak naprawdę skomponować totalnie swój jadłospis i swoje menu, jeżeli mamy takie potrzeby. No ale super jest jeszcze to, że są promocje. Obecnie trwa taka kampania noworoczna i ona trwa do 17 stycznia i działa na kod Nowy Rok 23 i polega na tym, że ponad 100 cateringów ma obniżone ceny o aż 30%. Ale mało tego, bo ja mam dla Was jeszcze dodatkowy kod i to jest kod Panna Joanna i on daje 80 zł zniżki. Zamówienia powyżej 800 zł dla nowych użytkowników. Także jeżeli nigdy nie słyszeliście o dietly.pl, a macie ochotę zamówić sobie jakiś catering, lubicie cateringi, nie lubicie gotować, cokolwiek, chcecie sobie ułatwić życie, to wchodzicie na stronę z tej bazy, która jest w promocji, wybieracie sobie jakiś smaczny catering, do tego wpisujecie kod Panna Joanna, zamawiacie na przykład na miesiąc i macie jeszcze dodatkowe 80 zł zniżki przy tych już panujących promocjach, ponieważ te promocje się łączą. To jest super, nie zawsze promocje się łączą, a te się łączą. Już Wam pokazuję, jak to działa, bo ja złożyłam zamówienie na 4 dni i teraz chcę zamówić na kolejne dni. Także ja się loguję i już Wam pokazuję. Teraz mamy fabrykę smaku, także zaraz Wam pokażę, ale chciałam też spróbować Team, ponieważ oni mają dobre opinie. Wiele właśnie tutaj sąsiadów z tego korzysta, a my jeszcze nie testowaliśmy. Widać teraz, jaki mam catering, że to jest Team i są zaznaczone dni, na które zamówiłam. Jest tutaj też z tej strony menu, mogę sobie to dowolnie edytować, także naprawdę super to są opcje. To chodźmy zobaczyć, co ja dzisiaj <laughs> będę jadła. O! Jestem bardzo ciekawa, ja tam nie jestem wybredna, w sensie ja wszystko jem, <laughs> więc jestem otwarta na nowe smaki. Nie, wczoraj sobie podejrzałam kapuśniak, jak ja lubię kapuśniak, a w przedszkolu dzisiaj też jest kapuśniak. 100 lat nie jadłam kapuśniaczku. Coś tutaj mam fajnego, kolacja. A, ta dieta się nazywa smakowite odchudzanie. Kolację to mam jakąś pizzę z karczochem, kukurydzą i papryką i sosem. To musicie przyznać, że brzmi to dobrze. Na śniadanie to zaraz będzie chrzanowa sałatka jajeczna z chlebkiem. Bardzo też apetycznie to wygląda.
Jest jeszcze podwieczorek. I co to jest? Kakaowy pudding chia z musem. Mamy też wodę tutaj dołączoną fajnie, bo jest w szklanej butelce. I na obiad mam jakiś ryż jaśminowy i tikka masala z ryżem jaśminowym. No w życiu bym sobie tego nie ugotowała, gwarantuję Wam. A zapowiada się dzisiaj bardzo smacznie. Jeszcze szybko rzucimy okiem na ten keto chociaż. Dla każdego coś innego. O! Tu jest jakaś frittata, też zupa kalafiorowa, coś tu jest, rolatki, no coś tu jest, no rolatki są. I karkówka tikka masala, o, to też dobre. Także tak to się prezentuje. I co jest też bardzo ważne, ostatnia już rzecz, link zostawiam Wam w opisie, bo żeby skorzystać z tych wszystkich zniżek, musicie przejść przez mój link, który właśnie zostawiam Wam w opisie. I zachęcam, będę jeszcze o tym przypominać, bo ta kampania moja, ten kod będzie troszeczkę działał. Także tyle. A ja zabieram się za trening. To jest drugi mój trening w tym roku. Po chorobie ciężko mi było wrócić. To nawet nie to, że ciężko fizycznie, ja się boję. Ja się boję, bo jeszcze do końca, no coś tu cały czas jest. Więc taka jestem bardzo ostrożna w tym wytężaniu organizmu, że tak powiem. No ale dzisiaj czuję, że mam powera i mam siłę i chcę poćwiczyć i mam chwilę, bo idę o 12 na paznokcie. Zobaczcie, jak to wygląda. To już jest po prostu hit. Odrost jest na pół paznokcia i to mi się urwało. To samo mi się nie urwało, ale mi się tak urywało, że musiałam to ściąć żel, bo tam się źle działo. Natomiast no te paznokcie mam ekstremalnie długo. Ja je chyba zrobiłam 28 listopada. Jest dzisiaj 3 czy 4, <laughs> 3 czy 4 stycznia. Ale to mi się wysypało przez wyjazd do Irlandii, którego nie planowaliśmy. Ja miałam poplanowane paznokcie, potem wszedł ten wyjazd i coś się wydało. A! No i grudzień dla stylistek paznokci to jest tak zawalony miesiąc, że nie miały gdzie dziewczyny mnie wcisnąć przed Sylwestrem, więc po prostu musiałam grzecznie czekać na swoją kolejkę. Bardzo się cieszę, no bo to już jest za długo. Jak już nie mam jednego paznokcia, to jest za długo. Ale dzisiaj będę świeża i zrobiona na nowo. Ale zanim to trening.
No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go?
Makijaż delikatny i szybki. W końcu, słuchajcie, zobaczcie, pięknie widać, wychodzi słońce. Tego słońca to już tak dawno nie było. Ja nie wiem, cały ten grudzień, gdyby nie ten vlogmas, to nie wiem, jakbym ten grudzień przetrwała. Natomiast przetrwałam, ale dla mnie jeszcze tak ciężkie, tak Fizycznie chyba najbardziej są te miesiące styczeń i luty. Później już marzec zaczyna się robić wiosna, w kwietniu mamy perspektywę wyjazdu, perspektywę <laughs> wyjeżdżamy po prostu, ale już tą perspektywą żyć będę, także jeszcze ten styczeń i luty. Wiem, że to nie tylko mi jest tak ciężko w tym czasie, tam nie chcę narzekać za bardzo jakoś zbytnio, nie? Ale tak obiektywnie stwierdzam po prostu, że to są trudne miesiące i pamiętajcie, że to są trudne miesiące nie tylko dla Was, bo czasami jak patrzę na ten Instagram, to do list, 10 rzeczy, wszystko zrobione, to, tamto, siamto, wszyscy za nowy rok, nowa siła, nowa ja, wszyscy działają na 1000%, a ja po prostu mam wrażenie, że nie mogę się obudzić z zimowego snu. To pamiętajcie, że nie jesteście jedyni i że ten zimowy sen kiedyś się skończy i że trochę dajemy sobie tę taryfę ulgową w tym ciężkim okresie. Ale jest słońce, więc no troszeczkę łatwiej się funkcjonuje. Dobra, przejdę teraz do... Zasłonię sobie najpierw. Bo tak w ogóle to sobie przestawiłam sobie biurko. Dałam je sobie z powrotem pod okno i to jest jednak chyba najwygodniejsza, najfajniejsza tutaj opcja. W każdym razie chciałam powiedzieć, że przejdę do opowiadania, co mam dzisiaj do zrobienia. Chociaż to już mówiłam, paznokcie. Ale tak, na 12 mam paznokcie, jest 11, 11, 11, 11. Za 2 godziny tam posiedzę na pewno. Co ja chcę dzisiaj zrobić? Nie wiem. Wydaje mi się, że jakiś błysk i ciemny kolor, no bo to już w przyszłym miesiącu, w lutym już będę blisko wiosny, tak mentalnie na paznokciach. Tak mi się coś czuje, że jak już jest luty, to już chcę jakiegoś pastelowego koloru. Natomiast teraz wykorzystam jeszcze właśnie ten ponury okres na coś ciemnego. I kusi mnie powtórzenie stylizacji czarnych paznokci i topu takiego kolorowego topciuszek. Ale zobaczymy, może mi wpadnie coś innego w oko. Ale chciałabym, żeby było błyszcz. Tak sylwestrowo chciałabym nadrobić sylwester. O, nie miałam sylwestrowych paznokci i to teraz takie karnawałowe. Dobra, potem muszę wejść do mrówki po żwirek i do banku. Nie wiem, kiedy ostatni raz byłam w banku, ale też mam tam coś do załatwienia. Ciekawe. Ciekawe, czy załatwię. Nie stresuję się, bo to nic stresującego. Natomiast chciałam coś dostać i ciekawe, czy mi to dadzą. Także to mam do załatwienia i później już jadę od razu po Hanie, bo to już będzie taka godzina. Testujemy dzisiaj Wonder Match Translucent Loose Setting Powder with Amethyst Dust.
Transparentny, ultralekki puder wygładzający idealnie dopasowuje się do cery, utrwala i nadaje efekt naturalnego wykończenia <laughs> Czego? Makijażu. Zawarty w formule ametystowy pył subtelnie rozświetla twarz, niwelując widoczność drobnych linii i niedoskonałości. Sposób użycia? Sposób użycia nie jest niczym skomplikowanym. Zobaczcie, tutaj tak fajnie zamyka Eveline swoje pudry. Nie dość, że jest tutaj zawsze to siteczko, które jeszcze rozdrabnia nam puder, to jeszcze tu jest ładnie zamykane. Także ja muszę Eveline pochwalić właśnie za te ostatnie zamykania tych puderków. Ale ja sobie tu nałożyłam na paznokieć. Nie, <laughs> ja głupoty dzisiaj gadam. Dotknęłam paznokciem i widzę, jak on jest rozświetlający. O, to chciałam powiedzieć. No, to może być coś fajnego. Ale coś nie chce mi, powiem wam, wypadać ten puder stąd. Jak to tak? Faktycznie lekko odbija światło, jest też tak bardzo ładnie zmielony, także nie widać go na twarzy. No moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda. Bo bardzo, bardzo naturalnie. Ciężko to wychodzi z tego opakowania, nie wiem, gdzie jest problem. Natomiast no bardzo fajnie. Taki lekki, nie wiem, czy wy to widzicie, lekki taki glow, ale właśnie bezprzesadny. No, także ładnie. Ja sobie jeszcze zawsze dodaję w środkowej partii twarzy tę woalkę jako rozświetlający puder, ale dzisiaj potestujemy to, więc już nic dodawać.
I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am not knowing how to move on without you, you, you.
To idę. Chyba dawno się tak nie cieszyłam na wizytę paznokciową jak dziś. No po prostu radość milion. Lecę. A pogoda taka dziwaczna, jest chyba 8 stopni. Przed chwilą było jeszcze minus 18 z tego co pamiętam. Dobra, ale prawie, słuchajcie, udało się zrealizować plan. Jest ciemny, no na pewno nie jest to jasny. Zapomniałam zapytać, jak się nazywa. Kurcze pieczone. Ale jest, wygląda pięknie. No i jest topciuszek na nich. Dwa są w błysku, trzy są w macie. Fajnie to wygląda. Przepiękny jest ten kolor. Ja lubię mieć takie energetyzujące kolory. No zastanawiałam się nad czymś jaśniejszym, ale mówię nie! To jeszcze nie jest czas na jasne kolory. Zimno się coś zrobiło. Wzięłam sobie śniadanko. Zaraz je zjem, ale najpierw chyba pojadę do tego banku. Jestem tak zadowolona z tego, że mam nowe paznokcie, że jakie by one nie były, to ja bym i tak była zadowolona. W każdym razie bardzo się z nich cieszę, bardzo. Jakąś rolkę nagram, mam troszkę czasu, bo się szybko w miarę uwinęłyśmy, ale jeden kolor to szybko poszło. Także mam zamiar z powodzeniem załatwić wszystko, co mnie jeszcze czeka.
Bank, mrówka, rolka paznokciowa. I zjeść i dojechać po Hanię w końcu. O! Polskie składy budowlane za mną. I w tych polskich składach budowlanych jest żwirek. I dużo ładnych rzeczy, ale ja nic nie potrzebuję. Idę za potrzebą w tym roku, w sensie naprawdę... No będę kupować jakieś rzeczy do filmów, ale no mam zamiar faktycznie dalej, bo to nic nowego u mnie, kupować to, czego faktycznie potrzebuję. Na tym się skupię. Także idę.
Kto dostał?
No ja dostałam, zobacz jakie korale. Kto mi zrobił takie korale? Kto? Ja, Hania. Bardzo piękne, kolorowe makarony, no totalnie w moim stylu. Dziękuję. Fajnie było w przedszkolu? A umiesz mówić? A jadłaś obiad? A co było na obiad? Nie umiem mówić. Dostałyśmy też, słuchajcie, zaproszenie na Dzień Babci i Dziadka. No nie wiem, Haneczko, czy twoja babcia z dziadkiem dotrą. Może być średnio, ale nie wiadomo, czy Hania dotrzyma do 23 stycznia. Także zobaczymy, ale korale są cudowne. W życiu tak pięknych korali nie dostałam. Jedziemy do domu. Ja jestem głodna, ty? A jadłaś obiad? Jedziemy.
Without you, you, you. New face, same old good anxiety. Where's your irony? Just smile wide, 'cause I got everything I need, but not what I wanted. 'Cause I just wanted you. And if I could, I'd leave the city too. I don't blame you. And
Hania, to jesteś niezły cwaniaczek, wiesz? Wiesz o tym? Tak. Hania mówi, chcę to otworzyć, te pędzelki. Ja mówię, nie otwieraj, może komuś damy w prezencie. A Hania się pyta, komu? Ja mówię, no nie wiem, a komu chciałabyś dać? I komu chciałabyś dać?
Sobie.
Jakby that simple. Jak ma wybrać kogoś, komu chce dać to w prezencie, to ona wybiera siebie. A czy ty się malujesz?
Tak.
A ile ty masz lat?
4 już.
Prawie 4. A czterolatki się malują?
Tak.
A inne dziewczyny w przedszkolu są pomalowane?
Tak.
Tak? Kto się maluje?
Poproszę imię. Ostatnio była z kolei rozmowa na temat kolczyków, tak? Ale już ci na razie przeszło, nie?
Tak.
Nie chcesz już na razie kolczyków?
Ale Mikołaja mam.
Co od Mikołaja masz?
Kocyki.
No tak, takie klipsy. No i właśnie to zrodziło dyskusję na temat dziurek, że <laughs> Hania pójdzie do specjalnej pani. A pamiętasz, jak się ta pani nazywa?
Ser.
Pirserka. I zrobi jej dziurki, ale ustaliliśmy, że tylko jedna dziewczynka w grupie ma, więc jeszcze...
I Lila jeszcze ma.
Ach, czyli już dwie dziewczynki w grupie mają. Ale to i tak mniejszość, więc jeszcze chwilę poczekamy. No dobra, przyszliśmy posprzątać tutaj na górze.
Tak.
I nie wiem jak u was, ale u nas już te wszystkie... O, pani cenzura. Wszystkie ozdoby świąteczne pomału znikają. Za niedługo trzeba będzie rozłożyć choinkę. Stwierdziłam, że nie będę tak wszystkiego naraz, tylko tak sobie pomalutku będę to... Hanka, będę sobie to... Dobry papier?
Nie.
Będę sobie to zbierać, więc idę do góry po pojemnik, bo chcę dzisiaj schować girlandę. Wczoraj ją zaczęłam rozbierać. O, tu są z niej części. No jeszcze tak trochę się cieszymy, ale już tak pół, już tak pomału znika, jeszcze trochę jest. No już się trzeba z tymi świętami pożegnać. Jeszcze dużo osób się nie będzie długo żegnać, natomiast u nas już od 1 grudnia to już pomału możemy to zwijać. Także sprzątam biurko po porannym makijażu, bo wyszłam w pośpiechu i wskakuję na górę po worek na girlandę.
Call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go in 7 months? I bet you're happy and don't think that much about.
To jest prawdziwa pizza, więc ja jestem w prawdziwym niebie. Taka na grubym, drożdżowym cieście chyba. Karczochy, mnóstwo dodatków, wygląda pysznie. Opowiesz nam, czy coś dzisiaj było fajnego w przedszkolu? Co robiliście? Naszyjniki i co jeszcze? Z kim się bawiłaś? Z nikim. <laughs> Nie, to jest standard, z nikim się nie bawiłam. Masz jakieś koleżanki? Tak? No to całe szczęście. Całe szczęście. A czemu się z nikim nie chcesz bawić? Dzisiaj się nie chciałeś. A jutro idziesz? Jutro idziesz, bo są co? Co jest jutro?
Tańce.
Tańce są ważne, nie?
Ale dawno, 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 dawno z Lilą się bawiłam.
A, czyli jednak się z kimś bawiłeś.
Wózek.
Z Lilą w wózek. No to całe szczęście, że jedna osoba się znalazła chociaż do zabawy.
Tak, Lila.
No to fajnie. No i my sobie tak tutaj żyjemy, słuchajcie, powoli po vlogmasie. No bo w sumie my się od vlogmasa nie widzieliśmy. Zbieram siły,
A ty truskawko.
zbieram pomysły, chętnie.
Truskawko.
Czekaj, bo teraz ja mówię. Chętnie usłyszę, co byście zobaczyli w tym roku.
Pachnie truskawką
Pachnie truskawką Hani woda. No, także generalnie zbieram siłę i pomysły i co chciałam powiedzieć, że chętnie usłyszę, co w tym roku tutaj zobaczycie. Na pewno będzie dużo vlogów, bo to lubicie i ja też to lubię. Pewnie będzie jeszcze mniej, chociaż nie wiem, czy się da jeszcze mniej. Nie, no coś się będzie pojawiało, ale nie będzie tych kosmetycznych, takich stricte treści mało, bo wy tego nie lubicie. W sensie nie oglądacie tego chętnie i proszę mi nie pisać, ja uwielbiam to. No dobra, pewnie kilka osób się znajdzie, natomiast widzę, jak słabo się to wyświetla, więc generalnie ja sobie umiem wywnioskować, że większość tych treści u mnie nie lubi, nie przepadacie za nimi. Ale ja i tak ja czasem lubię i czasem po prostu mam ochotę sobie nagrać denko, ulubieńców, makijaż, get ready with me, więc na pewno takie treści będą, ale no nie za dużo, nie za dużo. Na pewno będzie mierzymy, już się nie mogę doczekać. Mam nadzieję, że jakoś w przyszłym tygodniu pierwsze, no bo trochę się za tym stęskniłam. Nie, żebym czegoś potrzebowała, ale mierzymy to jest zawsze dla mnie ogromna frajda, więc może jak macie pomysły na jakieś takie bardziej odjechane odcinki, czy wolicie takie bardziej praktyczne? Czyli mierzymy, czy wolicie z jednego sklepu, dajcie mi znać, czy wolicie jedną tematykę, na przykład sukienki, czy właśnie takie totalnie odjechane. Tak naprawdę nie było nigdy na moim kanale takiego odcinka, że mierzę totalnie od czapy rzeczy. Jestem ciekawa, czy to by się sprawdziło. Pewnie będzie też trochę tych lumpeksowych treści, pewnie jakieś otworzymy sobie worki albo kartony z ciuchami używanymi, bo to Wam się bardzo podobało. No i dajcie mi znać, jak macie jeszcze jakieś pomysły albo po prostu chciej listy zachcianki. Ja wiecie, że wszystko czytam, rozmawiamy sobie tutaj, także jakoś się do tego postaram ustosunkować. No dobra, ale chyba już po prostu pójdę kąpać Hanię, jeszcze trzeba jej zrobić inhalację. Dzień dobry w nowym roku. Nie wiem, na pewno w kwietniu będziemy zdrowi, jak <laughs> wyjedziemy się wygrzać w hiszpańskim słońcu. To wtedy, a do kwietnia, no trzeba jakoś przekoczować. Powiem Wam, że no przeorało nas końcówka roku chorobowo i zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że Wy się macie w tym nowym roku zdrowo, czujecie się lepiej niż my i jakoś się tam trzymacie. Dajcie mi znać, co tam u Was właśnie w tym nowym roku. I tyle. Ja dziękuję Wam za dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że przyjemnie się oglądało. Pozdrawiam i do zobaczenia.